Kredyt z oprocentowaniem stałym czy zmiennym? W związku z obniżką stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej zastanawiacie się pewnie, czy decydować się teraz na kredyt z oprocentowaniem okresowo stałym, czy może zdecydowanie wybrać oprocentowanie zmienne w nadziei na to, że cały czas stopy procentowe będą spadać. Pamiętajmy, że wyjściowo oprocentowanie kredytów z oprocentowaniem zmiennym jest o jakieś półtora punkta procentowego wyższe niż w przypadku kredytów z oprocentowaniem stałym. Nasza rata będzie wyższa. Czy w związku z tym warto decydować się na takie oprocentowanie? Wszystko zależy od tego, jaką strategię planujesz przyjąć na swój kredyt hipoteczny. Jeżeli w najbliższym czasie rozważasz refinansowanie takiego kredytu, lepiej zdecydować się na kredyt z oprocentowaniem stałym. Jeżeli planujesz zakup nieruchomości na przykład na rynku pierwotnym przez najbliższy rok lub dwa, dopóki nie odbierzesz tej nieruchomości, nie będziesz w stanie refinansować kredytu, to tutaj może się okazać, że lepszym rozwiązaniem dla Ciebie będzie kredyt z oprocentowaniem zmiennym. Obniżki stóp procentowych będą wtedy na bieżąco wpływać na ratę Twojego kredytu. Wszystko oczywiście jest uzależnione od tego, w jakim tempie będą obniżane stopy procentowe. Miejmy nadzieję, że to będzie się działo i nasze kredyty będą z każdym miesiącem tańsze. Po więcej tego typu informacji zaobserwuj mój profil.